Witam, dziś przedstawię filmik z koszenia kukurydzy u kolegi Zbigniew. To jest sieczkarnia. Sieczkarnia. John Deere z rozrzutnikiem Fortschritta. Mój Samik z rozrzutnikiem zwykłym. Traktor Rusek z rozrzutnikiem. 60 z rozrzutnikiem. I Fergusonik z rozrzutnikiem. Trochę tak sprzętu jest. Pokażemy z tej strony sprzęcicho. W tym roku wiadomo, szału nie ma z kukurydzą. Sieczkarnia fajna, kiedyś był plan taką kupić. A mi tam się najbardziej marzy taki John. Rozrzutnik duży, pakowny. I mój Samik. Kiedyś takiego Ruska też chciałem kupić, ale przeszło mnie. A tam w tle Fergusonik. A to najstarszy sprzęcik. Teraz jeszcze pokażemy rozrzutniki. Siwy, drugi siwy, trzeci siwy z brązowymi bokami, zielony i duży zielony. O, dookoła obkaszają, jeden za drugim jedzie. I załadowany. I załadowany kolejny. No i wyłania się 60. I na kopcu już. I na kopcu dojazd. I rozrzutnik wysypany. A jeszcze z tej strony na kopcu pokażemy. To już kolejny przyjechał. Robota idzie. I kolejny transport na kopiec. No, teraz będzie lepiej widać. I transport następny. I dalej robota idzie. No i na tym kończymy filmik. Pozdrawiam wszystkich, którzy kiszą kukurydzę.